42. Festiwal Debiutów Filmowych Młodzi i Film uważam za otwarty i życzę wszystkim wspaniałych wrażeń.
Tutaj jest takie absolutnie unikalne miejsce, że spotykają się wszyscy młodzi twórcy, którzy debiutują albo którzy będą debiutować. Czyli takie spotkanie i to jest spotkanie, gdzie oni mogą obejrzeć swoje filmy wzajemnie. Takie miejsce, gdzie jedyne, które można, gdzie można obejrzeć wszystkie debiuty.
Myśmy objęli opieką ten festiwal ponad 20 lat temu. Programujemy go, współfinansujemy i współorganizujemy z prezydentem Koszalina. I bardzo się cieszymy, że to już kolejne pokolenia młodych filmowców przyjeżdżają tutaj, spotykają się ze sobą, dyskutują o filmach, oglądają swoje filmy i że to jest taki prawdziwy festiwal bez pompy, bez czerwonych dywanów, tylko taki, który łączy środowisko filmowe. Koszalin jest bardzo przyjazny dla nich, jest mielno, jest czuć zapach morza w powietrzu. <laughs> Także od lat za każdym razem to jest taka bardzo, bardzo miła i radosna okoliczność.
SF Pitch się pojawia po raz pierwszy na festiwalu Młodzi i Film. Jak wiemy, już od 2 lat dobrze funkcjonuje w Warszawie 2 razy do roku. Z Maciejem Wiktorem, kiedy rozmawialiśmy o tym, jakie jeszcze formuły może przybrać SF Pitch, to zawsze gdzieś tam przyświecała nam taka misja, żeby wyjść do młodych. I stwierdziliśmy, że Festiwal Młodzi i Film jest idealnym miejscem do tego, żeby przyjąć przede wszystkim mniej doświadczonych. To było podstawowe kryterium. I później dać im szansę na to, żeby oswoili się z tą formą wystąpień publicznych, ale też z formą prezentacji i oczywiście później z rozmowami z producentami, tak? Bo nie każdy z tych wybranych miał kontakt z producentem filmowym. Były prezentacje, były wizualizacje przygotowane przez autorów i autorki. No i oczywiście żywe reakcje publiczności. Czasami się wywiązywały fajne dyskusje, żywe, ciekawe. No i przede wszystkim przy takim wydarzeniu najważniejsze było to, że spotkali się twórcy z producentami na przykład, z reżyserami. Spośród 80 projektów wyłoniliśmy 14 projektów, które były zaprezentowane podczas SF Pitch.
I tutaj mieliśmy takie kryterium doboru przede wszystkim różnorodnych projektów, takie, które mogłyby się też zakwalifikować na przykład do programów Studia Munka. Bo przypomnę, że kilka tytułów dostało wyróżnienia, tak, od Studia Munka. Przyjęliśmy animacje, przyjęliśmy film, etiudy fabularne, ale też filmy dokumentalne. I zarówno pełnometrażowe, jak i krótkometrażowe.
Dzisiaj się odbyła dyskusja pod tytułem Na początku było słowo. Dotyczyła oczywiście tych, którzy to słowo pierwsze wypowiadają jeszcze na kartce papieru, czy też w komputerze, czyli scenarzystów. O tym, że to oni są esencją i tym początkiem całego dzieła filmowego. Była to bardzo ciekawa, z dużą temperaturą dyskusja. Rzeczywiście bardzo aktywnie przy wsparciu scenarzystów działa i Stowarzyszenie Filmowców Polskich, i od pewnego czasu Gildia Scenarzystów. Poruszyliśmy szereg problemów, z którymi teraz borykają się osoby, które piszą te filmy i zapisują te zdania, które później z ekranu słyszymy. W dyskusji wzięły udział osoby, które aktywnie wpływają na jakość pracy scenarzystów. Była pani, która reprezentowała TVN, Gildia Reżyserów, Młoda Kipa, Koło Młodych Stowarzyszenia Filmowców Polskich. Ja reprezentowałem Zarząd Główny Stowarzyszenia Filmowców Polskich. Tematycznie oscylowaliśmy właściwie bardzo szeroko, bo poruszyliśmy i temat sztucznej inteligencji. Jak to powiedział prowadzący, jest to teraz taka <laughs> hiszpańska inkwizycja, czyli taki temat, który wjeżdża na każdą dyskusję, no bo oczywiście żyjemy tym. Sztuczna inteligencja się niesamowicie szybko rozwija i jest i zagrożeniem, i szansą. Pytanie czym bardziej, pytanie jak ją uregulować, pytanie dokąd dojdzie ta sztuczna inteligencja, w jaki sposób możemy ją okiełznać, zmierzyć, zastanowić się, jak ją regulować prawnie. Rozmawialiśmy też o sytuacji tantiem z internetu. No to jest nasz główny temat teraz, bo oczywiście te media internetowe, streamerzy niesamowicie się rozwijają, zarabiają ogromne pieniądze. Całe szczęście, bo to fajnie, no oczywiście to owocuje tym, że jest dużo bardzo wartościowych, no czasem wartościowych, czasem mniej wartościowych, ale jest dużo produkcji, dużo pracy dla przedstawicieli różnych pionów zawodowych naszej branży filmowej, ale same tantiemy z internetu wciąż nie są uregulowane, mimo, że tak powiem, obligatoryjnego wprowadzenia implementacji dyrektywy unijnej o prawie autorskim, na jednolitym rynku autorskim. Mówiliśmy też o sytuacji ustawy o statusie artysty zawodowego, między innymi, czyli pewnego rodzaju odprowadzenia zadośćuczynienia z tytułu czystych nośników przez korporacje, które je produkują.
Po przeprowadzonych rozmowach z innymi filmowcami i po moich własnych doświadczeniach oraz po przeprowadzeniu ankiety wśród młodych filmowców w Kole, doszliśmy do wniosku, że bardzo potrzebne są warsztaty, panele na temat psychologii, mobbingu, radzenia sobie ze stresem, work-life balance.
To, co wybrzmiało, to, żeby rozmawiać ze sobą, żeby nie bać się tego, że warto zainwestować w czas na rozmowy, na przygotowanie, że później to też może być profilaktyka dla eskalacji napięć, konfliktów, żeby rozmawiać o swoich potrzebach, jakie kompetencje reprezentujemy jako reżyser, producent, producentka, reżyserka, ale też wyszliśmy po zapatrzenie na liderów formalnych działających w branży filmowej, żeby uwzględniać też opinie przedstawicieli innych zawodów filmowych.
Generalnie większość problemów chyba wynika z braku snu, ponieważ głowa, gdy nie odpoczywa, wchodzi na jakieś negatywne poziomy i przez to ludzie nie radzą sobie ze stresem, czy nie wiem, stosują mobbing, może ktoś wobec nich stosował mobbing.
Ja wiem, że to są sytuacje, które wynikają ze zmęczenia, z tego, że pracujemy bardzo długo, bo 12 godzin na planie, 12 z obiadem, ale realia są takie, że 12 dziennie pod rząd i tak naprawdę jesteśmy tylko ludźmi. I myślę, że kluczowym słowem, żeby to wszystko poskładać do kupy, jest słowo przepraszam. Refleksja. Na tym panelu padło samo wybaczenie. Wybaczenie samemu sobie, że coś się zrobiło i wtedy można przejść do tego aktu przepraszam. Myślę, że to jest kluczowe, żebyśmy generalnie nauczyli się, że słowo przepraszam nie boli i że tak naprawdę słowo przepraszam nie deprecjonuje autorytetu, tylko je buduje.
Zorganizowaliśmy spotkanie pod tytułem Pobudka z Zapą. Taki wymowny tytuł z uwagi na to, że dotyczy on pobudki w temacie tantiem za eksploatację filmu w internecie, czyli proces legislacyjny, który obecnie się toczy i bardzo martwi filmowców, bo został zawieszony. ZAPA podejmuje działania takie bardziej sformalizowane. Jesteśmy zaangażowani bardzo aktywnie w ten proces legislacyjny, natomiast twórcy ze swojej strony również są aktywni i podejmują wszelkiego rodzaju działania. Między innymi odbyła się pikieta przed Kancelarią Prezesa Rady Ministrów, gdzie wyrażone zostały nasze postulaty, no ale przede wszystkim, tak jak powiedziałam, rozgoryczenie zaistniałą sytuacją.
Wiemy o tym wszyscy, że ta ustawa z racji tego, że została zablokowana przez polski rząd, jest nieuchwalona, więc codziennie tracimy dużo pieniędzy tak naprawdę, jako środowisko, nie tylko scenarzyści, tak?
I w związku z tym postulujemy kolejne pikiety, mamy w planach, postulujemy kolejne działania lobbingowe, a także spotykanie się z politykami, bo w końcu mamy nadzieję, że premier polskiego rządu spotka się z reprezentantami środowiska filmowego i wyjaśni sprawę, dlaczego tej ustawy do tej pory nie ma i miejmy nadzieję na pozytywne rozstrzygnięcie.
Obecnie platformy streamingowe, które udostępniają filmy w internecie, nie są zobowiązane ustawowo do odprowadzania tantiem.
No, cierpliwość kiedyś się kończy i też trzeba przestać być dżentelmenem i czasami stanowczo wyrazić swoje stanowisko, zamanifestować jasno i wyraźnie swoje oczekiwania, ale też wypuścić w świat informację, że jesteśmy w jakiś sposób krzywdzeni, tak? I czas na to, żeby to skończyć, takie ignorowanie naszego środowiska.
W tym roku Studio Munka przedstawia w programie festiwalu Młodzi i Film 9 filmów, no, czyli sporo. W głównym konkursie fabularnym Chleb i sól Damiana Kocura, taki nasz przebój ostatniego roku filmowy i 8 filmów z takich programów krótkometrażowych studia, czyli 30 minut sztandarowego programu, pierwszy dokument oraz animacja. Nagrody tutaj mają znaczenie, bo też wskazują po prostu wskazują jakby talenty w polskim kinie i to też ma znaczenie, bo przecież przyjeżdżają tu i oglądają te filmy i także nie tylko koledzy i koleżanki, twórcy, ale też producenci, czy starsi koledzy, reżyserzy, którzy tu kiedyś debiutowali, którzy są jurorami.
Za pełen uroku, nieoczywisty portret bohaterki otwartej na życie, niezależnie od upływającego czasu. Wyróżnienie za krótkometrażowy film dokumentalny otrzymuje Maria Bieder za film Starsza pani szuka.
Chciałam bardzo podziękować za tę nagrodę jury, Studio Munka, które umożliwiło mi zrealizowanie tego filmu. I jest mi bardzo miło, że film, który ma starość w tytule, został wyróżniony na festiwalu Młodzi i Film. Myślę, że moja bohaterka udowadnia swoją postawą, że młodość czy starość to jest stan umysłu i życzę nam wszystkim, żebyśmy byli tak młodzi, otwarci, pełni, głodni życia jak ona. Bardzo dziękuję i <laughs> dziękuję.
Za autentyzm, instynkt aktorski, magnetyzujący urok i mądrość w prowadzeniu postaci. Wyróżnienie za rolę kobiecą w pełnometrażowym filmie fabularnym otrzymuje Nikola Raczko za rolę Nikoli w filmie Chleb i sól.
Dobry wieczór. Jestem ogromnie wzruszona i bardzo dziękuję za tą nagrodę. Chciałam podziękować Damianowi, że pozwolił mi, że zaufał, że miałam taką możliwość. Dziękuję całej ekipie i dziękuję jury i bardzo dziękuję, bo jestem zestresowana. <laughs> Dziękuję.
Za autentyczność, prawdę, intuicję i umiejętność słuchania partnerów. Za stworzenie przejmującej kreacji człowieka nie potrafiącego przeciwstawić się złu. Jantara 2023 42. Festiwalu Młodzi i Film za odkrycie aktorskie, rolę męską otrzymuje Tymoteusz Bies za rolę w filmie Chleb i sól.
Chciałem po prostu bardzo podziękować za tą nagrodę. Jestem tyle szczęśliwy, co zaskoczony, bo jak część z Państwa wie, a część może nie wie, ja właściwie to nie jestem aktorem, ale podobno tak powiedział mi kolega, który jest aktorem, że jak się już wchodzi na plan, to się już wtedy jest aktorem, więc jakby z tego wynika, że w jakimś tam sensie nim chociaż przez chwilę byłem i bardzo się cieszę, że zostało to przez Państwa docenione i cóż, no jeszcze raz jestem super szczęśliwy, bardzo dziękuję i mam nadzieję do zobaczenia.
Za wstrząsający obraz współczesnej Polski, za umiejętność ukazywania brutalności i przemocy w połączeniu z przejmującą wrażliwością na piękno. Wielkiego Jantara 2023, 42. Festiwalu Młodzi i Film za pełnometrażowy debiut fabularny otrzymuje Damian Kocur za Chleb i sól.
Chciałbym podziękować Tymkowi, Jackowi, Nikoli i całej reszcie ludzi, którzy się pojawili przed kamerą. Bez was ten film by nie powstał, zostawiliście tam jakby bardzo dużo siebie i jakiejś prawdy o sobie.
A jednocześnie było to dla mnie niebywałe doświadczenie, jakby czysto warsztatowe, jakby praca z wami była ogromną przyjemnością. Chciałbym podziękować Tomkowi Woźniczce za to, że pozwolił mi też opowiedzieć ten film w sposób, który był zgodny ze mną i zrobił to fantastycznie. Alanowi Zejerowi, który pomógł mi opowiedzieć tą historię, za naszą znajomość, przyjaźń, myślę, Marcie Konarzewskiej, która spędziła ze mną bardzo dużo czasu i w tych stanach, i w tych momentach ataków paniki też jakoś bardzo mnie wspierała, a było ich co najmniej kilka. Chciałbym podziękować Ewie Mroczkowskiej, scenografce Kasi Białas za walkę z tą całą przestrzenią dźwiękową. Kasiu, wiem, jak bardzo dużo pracy poświęciłaś na ten film. Całemu studiowi Munka, Michałowi Chudzikowskiemu, Kasi Malinowskiej, tym wszystkim osobom, które jakoś przez ten cały czas bardzo mnie wspierały. No nic, no bardzo, ja już gadam czwartą minutę, więc prawdopodobnie mój czas antenowy się kończy. Ściskam was wszystkich mocno. No i mam nadzieję, że nie debiutowałem jakoś bardzo późno na festiwalu Młodzi Film, że jeszcze się kwalifikuję, że nikt nie będzie miał tu do mnie pretensji. Jest to mój pierwszy pełnometrażowy film. Mam nadzieję, że nie ostatni, że jeszcze w tym Koszalinie będę mógł się pojawić.